Witajcie na kanale Z Wędkarskiego Pudełka. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się dziesięciu przykazaniom pstrągarza. Tekst dostępny w archiwach Wędkarza Polskiego, napisany przez świętej pamięci Antoniego Tonderę, znakomitego mistrza wędki muchowej. My rzecz jasna te jego porady i przemyślenia odniesiemy do naszej praktyki spinningowej. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. Zaś zacząć chcę od tego, że na ten tekst trafiłem będąc nastolatkiem. Przeczytałem go w papierowej wersji Wędkarza Polskiego i zrobił na mnie duże wrażenie, pobudził moją wędkarską wyobraźnię. To było jeszcze wtedy, kiedy z pstrągami miałem dosyć sporadyczne kontakty. Od okazji do okazji na mojej podgórskiej rzece, łowiąc klenie, czasami trafiały mi się pstrągi, zwłaszcza po dużych przyborach wody. No i wtedy były to zawsze przygody, które robiły na mnie wrażenie, zapadały w pamięć. No i z biegiem lat stwierdziłem, że ja te pstrągi muszę zacząć świadomie łowić. I ten tekst w dużej mierze, mogę powiedzieć, ukształtował moje wyobrażenie na temat łowienia tych ryb. Pewne zależności, pewne prawidła, pewien sposób podejścia do łowienia tych ryb w tym tekście jest w takiej wersji skondensowanej podany. I dzisiaj właśnie zastanowimy się nad tymi dziesięcioma przykazaniami, dziesięcioma punktami, w których opisuje łowienie pstrągów Antoni Tondera. Jak to się odnosi do naszej wędkarskiej rzeczywistości. No, zachęcam też już na samym wstępie, żebyście wy dali znać, co myślicie o każdym z tych punktów, a może macie swoje jakieś złote, sprawdzone zasady, które pozwalają wam łowić wielkie pstrągi, które pozwalają wam się dobrać do ryb w szczególnie trudnych momentach. Jeżeli tak, koniecznie w komentarzach pod filmem dajcie znać o swoich praktykach, o swoich zasadach dotyczących łowienia pstrągów potokowych. W pierwszym przykazaniu, w pierwszym punkcie Antoni Tondera pisze tak. Najlepszym miesiącem na pstrągi jest maj, najlepszą porą dnia świt. Bardzo jestem ciekaw, co wy sądzicie na ten temat. W mojej wędkarskiej praktyce tak to często bywało, że pstrągi ustępowały miejsca w maju szczupakom, boleniom, kleniom, okoniom, innym rybom. Zresztą wielu wędkarzy podchodzi do swojego sezonu podobnie. I ci z was, którzy łowicie pstrągi na przestrzeni całego roku, doskonale wiecie, że te wody, zwłaszcza które poddane są ogromnej presji, na nich to wyraźnie widać. Z dnia na dzień ilość wędkarzy nad wodą maleje, a szanse na złowienie ostrożnych ryb, jakimi są pstrągi, rosną. Także chociażby to jest ogromnym plusem dla tych, którzy w maju cały czas uwagę i czas swój wędkarski poświęcają łowieniu pstrągów. Należy pamiętać o tym, że Antoni Tondera patrzył na sezon pstrągowy z perspektywy muszkarza. To znaczy takie chwile chociażby, kiedy rójki owadów zaczynały się robić naprawdę intensywne, no to były najlepsze możliwe chwile, żeby wykorzystać je z wędką nad wodą.
I właśnie w maju liczne rójki jętek, chruścików. To jest ten czas dla muszkarzy, kiedy rzeczywiście ta metoda jest górą, kiedy mogą świetnie połowić, kiedy widać, co w tej rzece żyje. O właśnie, a my spinningiści, jak sobie z tym radzimy? Bardzo różnie. Nie zawsze jesteśmy w stanie wpasować się w imitowanie pokarmu ryb, zwłaszcza jeżeli są to niewielkie owady, zwłaszcza jeżeli płyną po powierzchni wody dorosłe owady, no to mamy często związane ręce. Najmniejsze obrotówki są jakimś wyjściem z sytuacji, ale najczęściej, powiedzmy to sobie szczerze, nie na tyle dobrym, żeby równać się z muchówką. Raczej nie mamy szans tutaj, żeby konkurować z suchą muchą jako przynętą. Natomiast należy też zauważyć, że maj w kontekście całego sezonu pstrągowego to czas, kiedy nad naszymi rzekami poziom wody często jest jeszcze, nazwijmy to, normalny. Obecnie permanentna susza, niżówka i no, nie najlepsze warunki do tego, żeby podchodzić ostrożne ryby, żeby kusić je na sztuczne przynęty. I każda chwila, każdy moment, kiedy ta rzeka przybiera, a nadaje się jeszcze do łowienia, albo kiedy ten stan wody jest ciut normalniejszy, ciut wyższy, to są okoliczności, kiedy z wędką nad wodą mamy zdecydowanie większe szanse. Także czy maj jest najlepszym momentem dla spinningisty polującego na pstrągi? Nie wiem, chętnie usłyszę waszą opinię. Czy świt? No, pamiętam wiele sytuacji, kiedy o świcie łowiło się największe pstrągi, natomiast nie jest to żelazną regułą, zwłaszcza na łowiskach większych, na większych rzekach te pstrągi potrafią odpalić no, w zasadzie o każdej porze dnia. Na, na pewno świt, na pewno wieczór, ale i w południe zdarzało się łowić wspaniałe pstrągi potokowe. Na mniejszych rzekach no, ta różnica jest bardziej widoczna i tutaj rzeczywiście e, pstrągi, zwłaszcza o świcie, zwłaszcza o zmierzchu, e, są w naszym zasięgu. To na pewno na tych dwóch momentach warto się skupiać, a świt, no też ze względu na to, że zazwyczaj jest to moment jedyny w skali dnia na wodach poddanych dużej presji, kiedy możemy być sami nad wodą. Na niewielkich rzekach ma to ogromne znaczenie, bo łowiąc przepłoszone ryby, no najczęściej nie możemy spodziewać się rewelacyjnych efektów. Często po prostu mamy taką sytuację, że co byśmy nie robili, to i tak zejdziemy o kiju. Przez wiele lat zaobserwowałem też taką prawidłowość, że zwłaszcza o świcie pstrągi skupiają się na polowaniu na niewielkie rybki, podczas gdy popołudniem, wieczorem, jeżeli są masowe wyloty owadów, to właśnie one stanowią główny pokarm pstrągów i wtedy większe przynęty, przynęty spinningowe często są po prostu nieskuteczne. Przykazanie drugie w tekście: w rzekach małych i średnich staraj się być pierwszym wędkarzem, który w danym miejscu łowi. Jeżeli najlepsze miejsca są już przepłoszone, wybierz gorsze, ale za to nietknięte.
Dokładnie tak. W mojej wędkarskiej praktyce takie przekonanie towarzyszyło mi już od progu pstrągowej przygody i towarzyszy mi nadal. Doświadczenia z nadwody to potwierdzają, zwłaszcza nad tymi małymi rzeczkami. Warto być jest pierwszym wędkarzem obławiającym dane mety, a już osobliwie u progu sezonu pstrągowego, kiedy obecnie nad wodą pojawiają się całe tłumy. Dla mnie jest to taki okres, że jeżeli miałbym się wybierać nad niewielką rzekę, nad którą <laughs> pojawia się wielu wędkarzy, taki paradoks, bardzo często obecny na naszych łowiskach niestety, no to tutaj mm, taka taktyka, wybór jakiegoś konkretnego odcinka wody, który znacie, na który macie pomysł, jak go obłowić, czym go obłowić i skupienie się na tych e, kilkudziesięciu, kilkuset metrach rzeki, e, bycie o samym świcie, kiedy tylko regulamin łowiska wam pozwala i ta dziewicza woda, która na was czeka, miejmy nadzieję, pierwsze rzuty, solidne obłowienie odcinka, a później liczenie się z tym, że spotka się konkurencję innych wędkarzy, którzy różnie zachowują się nad wodą. Nie wszyscy potrafią się dyskretnie przemieszczać, co jest kluczowe w takich kameralnych łowiskach, kameralnych rzekach. No niestety, tak to często wygląda, że tylko te pierwsze momenty nad wodą mogą dać nam rybę, a z każdą kolejną chwilą jest tylko gorzej i gorzej, zwłaszcza jeżeli rzeka jest mała, a przedeptana. Natomiast jeżeli nie cierpicie wstawać wcześnie rano, miewam tak, że nie mogę się zwlec z łóżka, jakkolwiek perspektywa złowienia ryby <laughs> byłaby realna. Słuchajcie, no to wtedy jeszcze wieczór, moim zdaniem wieczór. Jeżeli nawet wędkarze przepłoszą rano ryby, no to te kilka dobrych godzin spokoju, jak oni przejdą do południa, kilka godzin woda sobie odpocznie, a wieczór zimą również potrafi być takim momentem aktywizującym ryby. Także jeżeli rano nie możecie się pojawić nad wodą, może wieczór jest dla Was jakąś szansą. Przykazanie trzecie w tekście. W dużych rzekach możesz łowić przez cały dzień, bo tam pstrągi mają dużo kryjówek, a ich żerowanie zależy głównie od ilości niesionych wodą owadów. I tutaj dodajmy oczywiście albo od innych okoliczności, które potęgują tę ilość pokarmu w wodzie. Co to może być? Chociażby tarło jakichś rybek. Co występuje w waszych rzeczkach, w waszych wodach? Czy zdajecie sobie sprawę, jakie gatunki niewielkich rybek? Może kiełbie, może ślizy, może strzebla potokowa, a może nawet głowacz gdzieś się pojawia. No właśnie, warto sobie zdać sprawę, jak liczne to są stada tych rybek, gdzie te gatunki bytują, gdzie mają swoje tarliska, kiedy się trą i to dla spinningisty jest no, doskonałą podpowiedzią.
Podobną jak to, że na łąkowych odcinkach, zwłaszcza takich podmokłych, bywa sporo żab i wiosną jest to już powszechnie wiadoma rzecz. Na wielu rzekach imitacje gumowe żab są podstawową przynętą, ponieważ żaby są podstawowym pokarmem pstrągów na przedwiośniu. Nie wszędzie, nie zawsze, to nie jest żelazna reguła, ale właśnie w takich miejscach, gdzie te żaby często się pojawiają. A gdzie to konkretnie jest? Trochę już Wam podpowiedziałem, resztę musicie sami sprawdzić nad swoimi wodami. Co do masowego pojawiania się owadów w wodzie, pod wodą, no właśnie, pod wodą. Zatrzymajmy się na chwilę, ponieważ wydaje się, że jako spinningiści niekoniecznie musimy być skazani na przegraną. Jeżeli chodzi o ultralekkie łowienie pstrągów na spinning, to tutaj z roku na rok coraz sprawniej, coraz lepiej technicznie ten temat sobie ogarniamy i chociażby gumowe imitacje larw owadów albo nimfy ukręcone przez muszkarzy na odpowiednio ciężkich główkach wolframowych rzędu cztery milimetry, cztery i pół, pięć. Wystarczająco ciężkie, żeby rzucić spinningiem, wystarczająco lekkie, żeby w szybkiej wodzie naturalnie je zaprezentować. No właśnie, i w ten sposób możemy zbliżyć się techniką nieco do muszkarzy, imitując dryfujące tonią wody larwy owadów, jętek, chruścików, kiełże i tak dalej, i tak dalej. I bardzo często to będzie przeskuteczna technika. Bardzo istotne jest, żeby mieć taką ogólną wiedzę na temat tego, co się dzieje w rzece, jakie zwierzęta występują nad jej brzegami, jakie występują pod powierzchnią wody, jakie owady, jakie rybki, jakie płazy. To daje naprawdę sporo, jeżeli chodzi o świadomość tego, co powinniśmy robić naszą wędką spinningową, i to daje ogromną przewagę. Przykazanie czwarte. Najwięcej pstrągów łowi się w dni, kiedy po słonecznym wyżu przychodzi pogoda deszczowa. Gdy zanosi się nad burzę, natychmiast zbieraj się na ryby. Ciekawy jestem, co sądzicie na ten temat. Rzeczywiście ja wspominam kilka takich sytuacji z nadwody, kiedy no, po kilku słonecznych, stabilnej pogody dniach zbliżało się załamanie pogody, zbliżały się ulewne deszcze i ryby w jakiś sposób to wyczuwały. Do końca nie wiem, jak to ryby się orientują w takiej sytuacji. Prognoz pogody to one raczej nie czytają, natomiast doskonale wyczuwają moment zbliżającego się przyboru, momentu, w którym nie zawsze będą mogły nadal śmiało żerować, bo czasami ta woda rośnie tak mocno, że pstrągi muszą walczyć o przetrwanie, a nie aktywnie żerować. No i właśnie w takich momentach, kiedy woda jeszcze nadaje się do łowienia, nadaje się do żerowania, ale już niebawem przybierze bardzo mocno, no są to momenty, kiedy ryby Zaskakują nas swoją aktywnością. Możemy się zaskoczyć, jak wiele ryb jest w naszej rzece, jak duże one są. Wcześniej nic na to nie wskazywało, a nagle teraz woda się gotuje. Kilka takich sytuacji nad wodą mi się trafiło. Moim zdaniem to jest najlepszy możliwy moment dla spinningisty. Bycie nad wodą w momencie, kiedy ona zaczyna szybko przybierać. Nadal jest jeszcze do łowienia, nadal jeszcze jest na tyle klarowna, na tyle mało śmieci, że tak to w cudzysłowie ujmę, płynie wodą. Damy radę poprowadzić naszą przynętę, ale właśnie już szykuje się ryba do tego, że za chwilę woda będzie mocno, mocno wezbrana. I pstrągi, i inne ryby, tutaj do wszystkich rzecznych ryb można tę prawidłowość odnieść. Jeżeli łowicie w rzekach, to następujący sukcesywnie przybór wody to jest fantastyczny moment na szukanie szczęścia z wędką nad wodą. Przykazanie piąte. W wodzie zaczynającej się mącić i przybierać połowisz tak samo dobrze jak w wodzie, która opada i się czyści. Pstrągi porzucają wtedy swoje kryjówki i intensywnie żerują w całym korycie rzeki. Łowienie w wodzie bardzo mętnej, a także wyjątkowo czystej i niskiej możesz sobie odpuścić. O wodzie przybierającej co nieco już powiedziałem. Warto powiedzieć o wodzie, która się klaruje po dużym przyborze. To jest moment szczególnie dobry, a już osobliwie na niewielkich rzekach. Wtedy często spotykałem się z sytuacją, że w jednym dołku potrafiło stać kilka ładnych ryb. Dwa, trzy, cztery pstrągi. Coś zupełnie niespotykanego w innych momentach sezonu, a wtedy właśnie takie sytuacje miały miejsce. To jest też moment, kiedy pstrągi starają się nadrobić te kilka dni, gdy nie mogły aktywnie żerować, także czasami przynęta schodzi na drugi plan i technika łowienia. Warto po prostu skupić się na tym, żeby być w takim momencie nad wodą. Obserwować z tym, co się dzieje na rzece. Najlepiej, jeżeli możecie na bieżąco kontrolować stan wody, jej klarowność, jej poziom, albo mieć jakiegoś zaufanego kolegę, przyjaciela, zadzwonić i zapytać się, co się z tą rzeką aktualnie dzieje. Takie informacje są bezcenne. Co do niskiej i prześwietlonej wody, no to niestety warunki najgorsze z możliwych i niestety trzeba to sobie powiedzieć, że obecnie przy tej suszy, przy tych niżówkach permanentnych, które panują nad naszymi wodami, to my z taką sytuacją możemy się spotkać w zasadzie o każdej porze roku, co było niegdyś nie do pomyślenia. To już nie jest sytuacja charakterystyczna tylko i wyłącznie dla pełni lata, pełni sezonu. Obecnie i w zimie nad moimi wodami fatalne niżówki. Punkt szósty. Wiosną pstrągi wybierają miejsca spokojne i głębokie. Im woda cieplejsza, tym częściej znajdziesz je na bystrzynach. Poza okresami największych upałów zazwyczaj ustawiają się na skraju nurtu.
Trzeba mieć na uwadze, że tego typu ogólnej natury porady, stwierdzenia dotyczące jakichś ryb trzeba zawsze odnosić z pewną ostrożnością do swoich charakterystycznych, specyficznych warunków na łowisku. I tak, no, każda rzeka jest inna, każda populacja pstrągów jest inna. Czasami mogą nas zaskoczyć warunki nad wodą. Niemniej jednak ustawianie się na granicy nurtu i spokojnej wody to charakterystyczne zachowanie pstrągów i nie tylko pstrągów, wszelkich ryb, które polują na pokarm niesiony nurtem wody, na przykład larwy owadów. Jeżeli ryba ustawi się w wolniejszej strudze wody, tak żeby tę szybszą mieć w zasięgu krótkiego skoku, no to w bardzo, bardzo łatwy sposób jest w stanie kontrolować to, co tą wodą płynie, wyłapywać co smaczniejsze kąski bez utraty energii. Odnosząc się do tej spokojnej wody u progu sezonu, wczesną wiosną, w zimie jeszcze, no to tutaj na każdej wodzie siłą rzeczy będzie to wyglądało inaczej, ale ja nieraz y, mówiłem Wam, że właśnie na starcie sezonu pstrągowego warto jest wybierać chociażby cofki niewielkich zbiorników zaporowych i takie miejscówki z wodą nieomal stojącą mogą Was pozytywnie zaskoczyć. Dlaczego? Ponieważ pstrągi potarle to ryby mocno wymęczone życiem, muszące w spokoju nadrobić braki wagowe, muszące no, swoją kondycję odbudować i nie będą to ryby najczęściej stojące w szybkim nurcie. A im cieplej będzie się robiło, a już zwłaszcza podczas letnich upałów, zdawać sobie należy też z tego sprawę, że w ciepłej wodzie tlen szybko się rozpuszcza, więcej jest go na bystrzynach. To też właśnie w bystrej wodzie częściej wtedy nasze ukochane pstrągi spotkamy. Punkt siódmy. Warto łowić przy tamach, opaskach i podmytych brzegach, w warkoczach za kamieniami i innymi przeszkodami w nurcie oraz przy ujściach dopływów. Największe okazy zajmują przeważnie miejsca najlepsze i najgłębsze w całej okolicy. Przy tym punkcie warto jednak zwrócić uwagę na to, że o ile pstrągi rzeczywiście lubią zajmować relatywnie głębokie miejscówki, najgłębsze, najatrakcyjniejsze chociażby na takiej niewielkiej rzeczce, brzegami której kroczę dzisiaj przez las, o tyle nie zawsze w tym miejscu aktywnie żerują. Często to miejsce służy im po prostu za kryjówkę, natomiast stricte po to, żeby zdobyć pokarm, robią wypady, nawet kilkadziesiąt, kilkaset metrów w górę, w dół. I właśnie na takiej wodzie po kostki, po kolana często są do złowienia, czy też do przepłoszenia, bo często skupiając się na tych głębokich miejscach, my po macoszemu traktujemy wodę płytszą i nieraz się widziało ładnego pstrąga uciekającego spod nóg. Także słuchajcie przekornie, oczywiście w największą głębię, w najciemniejszą wodę wrzucamy nasze przynęty, ale nie pomijamy płytszych wejść w dołek, wejść w rynnę, wyjść z tej rynny, z tego dołka, ponieważ często będą to miejsca, w których wielka ryba, która stoi w wielkim dołku, aktywnie żeruje. Natomiast tak jak zauważa autor tekstu, pstrągi, ustawiając się w rzecznym nurcie, wyszukują sobie właśnie takie miejsca za przeszkodami, E, jakaś rynienka niewielka za kamieniem, albo i większa rynienka, zwalona kłoda, zwalone drzewo do wody. Wszystkie przeszkody, które zaburzają szybkość płynięcia wody, tworzą chociażby jakieś wsteczne nurty czasami, żłobią rzeczne dno, powstają za tym drzewkiem, za tym kamykiem podmycia. No to to są bardzo atrakcyjne dla ryb miejsca, w których odkłada się pokarm, w których łatwo jest się skryć. No idealne miejsce dla polującego drapieżnika. Punkt ósmy. Najważniejsze jest kilka pierwszych rzutów. Zanim zaczniesz obławiać miejsce, którego nie znasz, przyjrzyj mu się dokładnie. Popatrz, gdzie pstrągi żerują, albo wytypuj miejsca, gdzie powinny stać. Dopiero potem celuj muchą tuż powyżej stanowiska pstrąga. Przeczesując wodę miejsce przy miejscu, złowisz głównie małe, a duże przepłoszysz. To jest jedna z tych zasad, o której często i spinningiści, i muszkarze zapominają, po prostu starając się jak najlepiej wykorzystać ich zdaniem czas spędzony nad wodą. Prosta taka zasada, że im więcej rzutów, tym więcej szansy na złowienie ryby, nie zawsze się sprawdza, albo raczej moim zdaniem nie sprawdza się zazwyczaj. Dlatego, że te rzuty, które wykonujemy, powinniśmy wykonywać w pełni świadomie. I choć ja też mam sobie wiele do zarzucenia na tym polu, o tyle staram się jednak tak podchodzić do miejscówki, zwłaszcza jeżeli jej nie znam. Staję, chwilę obserwuję, zwłaszcza jeżeli mam możliwość stanięcia za jakimś drzewem na wyższym brzegu, poobserwować, jak się rozkłada nurt, gdzie jest woda głębsza, gdzie jest woda płytsza. W tym miejscu warto też zwrócić uwagę na to, że dobrej jakości okulary polaryzacyjne no to jest taki element wyposażenia pstrągarza, który potrafi przechylić szalę na naszą korzyść, pozwolą nam odczytać wodę we właściwy sposób i wytypować, gdzie ta ryba powinna stać, a często samą tą rybę wypatrzeć w wodzie. Ja o swoich okularach opowiadałem w materiale dotyczącym czytania rzeczki pstrągowej. Jeżeli Was to ciekawi, to ten film podlinkuję w opisie tego filmu i w komentarzu pod filmem. Punkt dziewiąty, przykazanie dziewiąte. Dzikie pstrągi są bardzo płochliwe. Unikaj jaskrawych ubrań. Do wody wchodź ostrożnie, nie ładuj się pstrągowi na głowę. Staraj się jak najdelikatniej kłaść na wodzie muchę i sznur, a w naszym przypadku przynętę spinningową. O ile wpadnięcie przynęty do wody potrafi zainteresować pstrąga, skusić go do natychmiastowego ataku, o tyle moim zdaniem musi to być zrobione z głową, zrobione dobrze technicznie. Ta przynęta musi wpadać do wody jak jakaś żabka na przykład e, skacząca e, z brzegu do rzeki, no albo jakiś tam owad, który został strącony wiatrem z nadbrzeżnych traw. Wtedy rzeczywiście ma to sens. W innym wypadku, kiedy jest to zbyt głośne, zbyt, zbyt raptowne, takie na łapu capu, no to częściej tę rybę możemy spłoszyć, zwłaszcza na niewielkich kameralnych rzeczkach. Także tutaj warto jest poćwiczyć po prostu rzuty, wyhamowywanie linki, wyhamowywanie przynęty tuż przed jej wpadnięciem do wody.
No i precyzyjne też oczywiście zamykanie kabłąka, napinanie linki, kontrolowanie tego, co w pierwszych sekundach, kiedy nasza przynęta wpada do wody, co z nią się wtedy dzieje. Co do dyskretnego przemieszczania się brzegami rzeki, ci z Was, którzy łowicie nad niewielkimi rzekami, wiecie, jak to jest ważne. Niemniej jednak ci, którzy z doskoku łowią pstrągi, często są w stanie spartolić ogromny kawał wody, bardzo szybko, bardzo głośno się przemieszczając, robiąc tyle huku, że w zasadzie ta rzeczka już można ją odpuścić danego dnia. Niektórzy w podobny sposób przemieszczają się nad większymi wodami, sądząc, że to nie ma wpływu jakiegokolwiek na zachowanie ryb. No, bywa to zgubne, bywa to mylne. O ile oddajecie rzuty bardzo dalekie na takich większych rzekach, to jest ten przesąd, takie przekonanie wędkarzy, że ryba jest pod drugim brzegiem. Często się okazuje, że jest pod naszym brzegiem. Zawsze ten drugi brzeg w przekonaniu spinningisty jest atrakcyjniejszy. Natomiast często mamy ryby dosłownie pod nogami. Warto jest to sprawdzić i przede wszystkim warto jest iść ostrożnie. Ja z biegiem lat dochodzę do takiego wniosku, że powinienem sobie sprawić kijek do brodzenia, bo często takie zachwiania równowagi, gdzieś jak się tam noga omsknie, brodząc rzeką, no to też wtedy człowiek sporo szumu narobi. Dajcie znać, czy brodzicie z takimi kijkami, a jeżeli tak, może macie jakieś do polecenia. Chętnie na to rzucę okiem. Co do jaskrawego ubioru, to siłą rzeczy nie koresponduje on ani z szaroburym brzegiem u progu sezonu, ani z zielenią pełni wiosny, lata. Także my chcemy się wtopić w otoczenie. Jaskrawa kurtka, bluza, plecak, cokolwiek nie pomogą nam w tym. Doceńmy instynkt i zmysł przetrwania tych ryb, które w naszych wodach żyją, bo lekko nie mają. I to, że jeszcze pływają w tych wodach, świadczy o tym, że dosyć dobrze radzą sobie z rozpoznawaniem sytuacji zagrożenia. Także na dzikie pstrągi, po cichutku, pomalutku i w takim stroju, który nie będzie nas specjalnie odróżniał od tego, co jest wokół nas. Punkt dziesiąty, ostatni. Dostosuj metodę do pory dnia. Rankiem łów na streamera. Wspominałem o tych pstrągach polujących na rybki. Za dnia na nimfę, a wieczorami na mokrą lub suchą muchę. Tylko podczas intensywnej rójki owadów, bez względu na porę dnia, prowadź przynętę w powierzchniowej warstwie wody. Antoni Tondera, Myślenice. No słuchajcie, dobrnęliśmy do ostatniego punktu, jednego z najważniejszych oczywiście. Wcześniej już wspominałem o tym, jak ważne jest dostosować się do sytuacji nad wodą. Zresztą we wszystkich materiałach poradnikowych, czy to dotyczących łowienia pstrągów, czy jakichkolwiek innych ryb drapieżnych, zawsze to podkreślam. Należy zrozumieć to, co się dzieje w wodzie, należy tę wodę poznać i w ten sposób, wiedząc, co w waszych wodach pływa, nie tylko skupiając się na rybach drapieżnych, ale też na ich pokarmie, jesteście w stanie lepiej się wstrzelić w upodobania ryb.
Niekoniecznie trzeba zabierać złowione pstrągi i rozcinać im brzuchy, żeby dowiedzieć się, co one mają w menu. Wystarczy czasem zajrzeć do ich przełyków, czasami wręcz ogony złapanych rybek wystają im jeszcze z pyska, a one w szale żerowym nadal, nadal atakują nasze przynęty. Życzę Wam takich chwil nad wodą. Często plują jakimiś owadami, można wtedy w dosyć łatwy sposób rozpoznać, czy to kiełże, czy to chruściki domkowe, a może hydropsychę zieloniutkie, takie na wiosnę chociażby, bardzo często tutaj na moich wodach licznie się pojawiające. Zawsze warto też rzucić okiem, co przy brzegu, co pod gałęzią zatopioną pod wodą, co pod kamieniem. Może tam znajdziecie jakieś larwy owadów, które podpowiedzą Wam chociażby, jaką gumową przynętę założyć, w jakiej wielkości, w jakim kolorze. W ogóle zachęcam Was do tego, żebyście, znajdując kilka chwil ciszy i spokoju, usiedli sobie z notatnikiem wędkarskim, jeżeli taki prowadzicie, albo po prostu powspominali to, co działo się nad wodą i poszukali pewnych prawidłowości. Jakie przynęty w skali sezonu Wam się e, sprawdzały? Jak ta skuteczność przynęt w skali roku się zmieniała? W którym momencie jaka guma, jaki wobler, wahadłówka i tak dalej, i tak dalej. Może wyciągniecie z tego jakieś prawidłowości, jak się to ma właśnie do pokarmu, na który polują pstrągi. Porównajcie też ze sobą różne łowiska, różne rzeki, one mają swoją charakterystykę. Jeżeli ją zrozumiecie, tym lepiej w przyszłości będzie Wam szło nad brzegami tych właśnie wód. Zachęcam Was do tego, żebyście w komentarzach pod tym filmem napisali, co sądzicie o tych dziesięciu przykazaniach pstrągarza, które przytoczyłem. Artykuł w Wędkarzu Polskim autorstwa Antoniego Tondery. Rzecz jasna, artykuł ten podlinkuję w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Być może macie jakieś swoje sprawdzone zasady, które pozwalają Wam dobrać się do ryb w szczególnie trudnych sytuacjach, złowić wielkie pstrągi. Jeżeli macie takie doświadczenia, podzielcie się z nimi właśnie w komentarzach pod filmem. Z góry dziękuję za wszystkie komentarze. One przyczyniają się do wzrostu zasięgów tych filmów. Poza tym po prostu lubię z Wami w tych komentarzach podyskutować. Jeżeli ten film się Wam podobał, koniecznie dajcie łapę w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, w komentarzach pod filmem je zadajcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie z Wędkarskiego Pudełka, pora to zmienić. Zjedźcie na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwoneczek. Wtedy nie ominą Was powiadomienia o nowych filmach, które ja publikuję regularnie już od niemal pięciu lat. Co piątek o godzinie dwudziestej. Jeżeli chcecie wspierać to, co robię, powstawanie recenzji przynęt, wywiadów z ciekawymi wędkarzami, relacji z nadwody, macie taką możliwość. W opisie filmu i w komentarzu pod filmem podlinkowuję platformę Buy Coffee To, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę. Możecie też skorzystać z mojego Patronite'a. Bardzo gorąco dziękuję za tego typu wsparcie. Przekłada się to na wzrost moich możliwości. Z nad brzegów niewielkiej, urokliwej rzeczki pozdrawiam Was bardzo gorąco. Życzę Wam połamania kija na wielkim pstrągu i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!